Jakiś czas temu, i to już nawet bardzo dawno, wszedł przepis, że nie mamy obowiązku wożenia naklejek na przedniej szybie. Operator oczywiście nie zdjął, bo wszystko, co w operatora wozie, ja muszę robić. I ja wam dzisiaj pokażę, jak prosty sposób to zrobić. Do tego będziemy potrzebować opalarkę, można suszarką, ale stracicie bardzo dużo czasu. Może być nawet palnik, ale nie popalcie uszczelek i wycieraczek. Musimy delikatnie tą naklejkę nagrzać. Jeżeli będziecie grzali od wewnątrz ciepłym powietrzem, to potopicie plastiki, uszkodzicie. Pamiętajcie, że szyba przekazuje ciepło do wewnątrz, więc po prostu jak równomiernie ją nagrzejemy, nie tak, żeby szyba pizgła, ale ta szyba nie powinna trzachnąć, chyba że macie mega zmrożoną, tak jak ty. Wcale nie czekaliśmy, aż nabierze normalnej temperatury. Przekazujemy ciepło, czekamy chwilę, aż przejdzie na klej, wtedy klej będzie miększy i zaraz pokażę wam, jak to zrobić. Jest mega ciepła. Teraz szyba przekazuje nam ciepełko do środeczka. Naklejeczka też jest cieplutka, nie jest wrząca. Potrzebujemy taki nożyk do naklejek płaski.
Tapeciak taki w sumie.
Tapeciakiem też to zrobimy, ale takim dedykowanym nożem też to zrobimy, bo zobacz, to sobie fajnie tutaj podbierzemy. Jeżeli mocno ją grzejemy i zaczniemy delikatnie ciągnąć, to nawet ją uratujemy.
O, już nawet bez nożyka ładnie schodzi.
Tak, aby podważyć, nie?
No.
I zobacz, zostaje nam resztka. No i tapeciakiem myśmy to skrobali i mogli porysować szybę. Proszę, naklejeczka. Teraz kwestia taka, że tym nożykiem, zobacz, możemy sobie nadmiar ten naklejki wyskrobać. No i mamy największy problem, taki, że zostanie nam klej, nie? Jaki przy karnym naganiaczu u ciebie na tylnej klapie. I wiesz co? Dużo ludzi stosuje Tar and Glue Remover, a ja wam pokażę, że podstawowy produkt, który każdy ma w domu, też sobie z tym poradzi, bo Tar and Glue jak ci kapnie na plastik, może go odbarwić. Więc użyjcie zwykłego, normalnego płynu do mycia szyb, napsikajcie to w dużej ilości, ale masz hydro tłuste szyby. Zostawcie płyn do szyb tutaj, na tej, na tym oto kleju, dosłownie na, nie wiem, minutkę, dwie i zobaczycie, jak to rozpuści klej. Praktycznie za jednym pociągnięciem zrzucimy całą resztę. Teraz wiesz, jaka jest kwestia. Płyn do szyb ma w sobie alkohol, który rozpuści nam klej, więc dużo ludzi, które zrywało przednie szyby, nie musi używać Tar and Glue, wystarczy, że namoczy to płynem i będzie ściągał, będą robić się takie gluty, nie? Tutaj jest ten sam problem, zobacz. Pyk, widzisz? Pyk, zobacz jak schodzi. Tu nie mam tego glucika, tam nam zleciał. O, złapałem go. Jest taki glucik. To robi nam z klejem. No i jedyne co robimy, no to ściągamy te resztki kleju, które schodzą nam bardzo w łatwy sposób i wystarczy, że naszą szybkę umyjemy i nie ma żadnego śladu po naklejeczce. W taki oto prosty i banalny sposób, bo dużo ludzi pokazywało różne miliony poradników, a to są rzeczy, które znajdziesz, znajdziesz po prostu w domu. Chcesz więcej tak zjebanego kontentu? Obserwuj.